Cześć, witaj na kanale Kreatywna Intuicja Tarot i Coaching. Mam na imię Michalina. Tarot dla duszy to takie krótkie spotkania przy kartach z przesłaniami właśnie wprost do Twojej duszy. Nie przepowiadam przyszłości, bo ona zawsze jest w Twoich rękach, nie w moich kartach. Dziękuję, jeżeli zostawisz łapkę w górę, komentarz i oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału i włączenia powiadomień, żeby być na bieżąco z moimi nagraniami. W dzisiejszym krótkim czytaniu trzy karty. Słońce, piątka mieczy i karta wyroczni numer dwadzieścia pięć w kółko. I ta ostatnia karta mówi o takiej spiralnej naturze zdarzeń, o pewnej cykliczności, o lekcjach nie do końca przyswojonych, odrobionych, które powtarzają się, dopóki ich nie wypełnisz. Są tutaj podkreślone jakieś cykle, takie cykle, które musisz przerwać, żeby ruszyć do przodu. I jest tutaj też ponowne rozpatrywanie wzorców z nowej perspektywy, w nowym świetle. Ta piątka mieczy w centrum czytania mówi o jakichś konfliktach zewnętrznych lub wewnętrznych, w których tkwisz. Przede wszystkim wewnętrznych. Tak jakby składasz się w ofierze jakimś wewnętrznym konfliktom, których nie potrafisz odpuścić. I to może być konflikt z kimś, taki konflikt, który odgrywasz nieustannie w głowie, to mogą być wspomnienia, ale może to też być taki konflikt ze sobą samym, ze sobą samą. Jakieś sprzeczne ze sobą myśli, pragnienia, twoje przekonania versus twoje pragnienia mogą być ze sobą w sprzeczności. Na przykład chcę czegoś, ale jestem przekonana, że na to nie zasługuję. To może być też takie autokaranie się, wyrzucanie sobie za jakieś przeszłe wybory czy działania, a może za brak działania lub brak dokonania wyboru. I być może mimo tego wyrzucania sobie wciąż postępujesz tak samo, dokonujesz wciąż podobnych wyborów lub unikasz w podobny sposób działania. Powtarzasz jakiś wzorzec, mimo że wiesz, że ci nie służy. W tym konflikcie leżysz rozłożony, rozłożona na łopatki, czujesz bezsilność. Jakaś lekcja pozostaje nieodrobiona. Słońce, które się tutaj pojawia, to jest najszczęśliwsza i najjaśniejsza karta w tarocie. Nie ma żadnej innej karty w tarocie, która ma więcej ciepła i światła. I słońce każdego dnia wschodzi i zachodzi. Kolejne dni przychodzą i odchodzą. Może powtarzasz swoją lekcję każdego dnia nawet. Może to jest to w kółko, dzień za dniem. Ale pamiętaj, że każdy dzień twojego życia jest nową szansą na zmianę, jest nową szansą na to, żeby podnieść się z tych łopatek, żeby przestać oddawać się w ofierze i żeby odzyskać swoją mentalną siłę, bo miecze to przede wszystkim jest nasza sfera mentalna. Ty wiesz dokładnie, co ci nie służy, jaką lekcję masz nieukończoną. Wiesz dokładnie, w jakiej sytuacji lub relacji tkwisz, którą trzeba odpuścić. Ty to wszystko doskonale wiesz. I zauważ, że te pięć mieczy nie otacza cię ciasno. To nie jest sytuacja bez wyjścia. Tak naprawdę to, czy z niej wyjdziesz, zależy tylko od ciebie, bo droga jest dla ciebie wolna.
To miejsce, w którym jesteś, jest jałowe, bez względu na to, czy chodzi o stan wewnętrzny, sytuację zewnętrzną, czy połączenie ich obu. To miejsce jest jałowe i wysuszone. I karta Słońca zaprasza cię do ruszenia, ruszenia się tak naprawdę z tej suchej ziemi, wyruszenia na poszukiwanie ziemi obfitej, soczystej, kwitnącej. I mówię poszukiwanie, bo to jest zazwyczaj podróż, podróż wewnętrzna, ale też podróż zewnętrzna lub obie te podróże naraz. Ale ta kraina, jeżeli dobrze spojrzysz na te karty, jest bardzo blisko, bo ona tak naprawdę jest za twoją głową. Ta kraina obfitości jest za tobą. Tam też płynie woda, co jest e, takie przeciwstawne do tego, gdzie się teraz znajdujesz. Tylko dopóki tak leżysz bez ruchu, to nie dostrzegasz tego, co jest za tobą. I jesteś przekonany, przekonana, że otacza cię pustka, że otacza cię nicość. I może to w kółko sugeruje, że to ty się powinieneś obrócić, po to, żeby ujrzeć swoją sytuację z innej strony. Mówiłam, że to jest bardzo krótka sesja i tutaj to zostawiam do Twojej interpretacji. Mam nadzieję, że ta krótka wiadomość przyniosła Ci garść wartościowych inspiracji. Jak zawsze proszę, dbaj o siebie. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.